Adam Roguski, prosto z parkietu. Dzisiaj na rynek mieszkaniowy spojrzymy przez pryzmat rynku obligacji. Deweloperzy z jednej strony mierzą się ze spadkiem sprzedaży mieszkań, a z drugiej z rosnącymi kosztami odsetkowymi. Jakie są perspektywy? Zapraszam na rozmowę z ekspertem. Jest z nami Tomasz Puzyrewicz, szef Departamentu Emisji Obligacji w Domu Maklerskim Navigator. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Będziemy rozmawiać o rynku mieszkaniowym przez pryzmat właśnie rynku obligacji, tego, co się dzieje na Catalyst i nie tylko. W ostatnim czasie mieliśmy kilka emisji obligacji. Deweloperzy cały czas próbują zainteresować papierami przede wszystkim inwestorów indywidualnych. Ostatnio Develia, wcześniej Cavatina i Arche. Dwóm pierwszym spółkom udało się zebrać tylko częściowo to, co chciały, z różnych powodów, no ale mieliśmy też duże emisje dawno niewidziane dla funduszy. Tutaj Echo i Robyg takie emisje przeprowadziły i to są kwoty 180 i 110 milionów złotych, więc duże. Chciałem się zapytać, jak Pana zdaniem będzie wyglądał popyt na deweloperskie papiery w tych dwóch grupach nabywców?
Emisje obligacji publiczne kierowane do odbiorców detalicznych stały się dość popularne w ostatnich paru latach, ale jak widzimy na ostatnich emisjach, te kwoty zaczęły bardzo mocno spadać. Znowu, czy oznacza to pogorszenie się popytu? Myślę, patrząc na ceny, na marżę przy tych emisjach, priorytetem dla spółek było utrzymanie dobrych warunków cenowych. I tak jak widzimy na tych emisjach kierowanych do detalu, czy ostatniej Deweli, czy paru wcześniej, marże ponad WIBOR rzędu 400, z obszaru 400 bipsów są dalej bardzo, bardzo dobre. Oczywiście wolumen popytu spadł. Nie oznacza to jednak, że ci emitenci są gorzej postrzegani przez rynek. Trzeba zwrócić uwagę, że mamy do czynienia z sytuacją, kiedy stopa bazowa plus marża jest ciągle poniżej inflacji. Sytuacja inflacyjna nieznana nam od według 20 paru lat zmieniła bardzo obraz rynku obligacji. Mamy do czynienia z bardzo nietypową sytuacją, kiedy stopa bazowa po pierwsze jest znacząco poniżej inflacji, po drugie toczą się dyskusje o zmianie stóp bazowych.
To rodzi pewną niepewność na rynku i co musiało się odbić na wolumenach. Ale należy pochwalić emitentów, że zdołali w tych trudnych warunkach obronić marżę. A zatem odpowiedź sukces czy porażka, zamierzona polityka, sukces w zakresie osiągniętych cen.
Jak popatrzymy na te marże, o których Pan powiedział i warunki tych emisji, to to jest w sumie obecnie kilkanaście procent, oczywiście nie tyle, ile inflacja. Jak popatrzymy sobie na rynek wtórny, na Catalyst, to tam różne papiery można znaleźć, zarówno jeśli chodzi o oprocentowanie w skali roku, jak i termin do wykupu. I widać, że część papierów jest notowana poniżej wartości nominalnej i to nie tylko tych, które mają stały kupon, one były jeszcze jakiś czas temu bardzo atrakcyjne, no ale wraz ze wzrostem stóp wszystko się zmieniło. I mam pytanie, jak należy interpretować te wyceny? Czy to właśnie pokazuje nam, że rynek w jakiś sposób jednak się obawia o to, jak przy zmniejszonej sprzedaży deweloperzy będą w stanie ten dług obsługiwać i finalnie go wykupić?
Byłbym bardzo ostrożny o wnioskowaniu, jeżeli chodzi o wnioskowanie na podstawie cen z rynku Catalyst, o tym, jak te ceny odzwierciedlają postrzeganie emisji, postrzeganie danych papierów przez ogół rynku. Trzeba zwrócić uwagę, że ten rynek jest jednak mało płynny, że wolumeny transakcji są przy obligacjach deweloperów jednak dość niskie. Oczywiście przy pojedynczych transakcjach nabywcy chcą często uzyskać płynność, zbywcy chcą uzyskać płynność, kupujący chcą obronić swój kapitał przed inflacją, stąd też ceny dyskonta paroprocentowe. Niemniej jednak te ceny bardziej odzwierciedlają, wynikają z rozbieżności między stopą bazową, oprocentowaniem łącznym a inflacją, niż postrzeganiem standingu finansowego deweloperów. Moim zdaniem, patrząc przynajmniej na rok do przodu, ryzyko kredytowe sektora deweloperów mieszkaniowych należy ocenić jako niskie. Oczywiście analizuję tych deweloperów, którzy są notowani na giełdzie, a w szczególności tych, których obligacje są notowane na Catalyście. Czyli ceny odzwierciedlają bardziej kwestie cenowe, inflacja, stawka WIBOR, rozwierające się widełki między WIBORem a inflacją, niż ocenę ryzyka kredytowego tych emitentów.
Skoro o perspektywach rynku mowa, to jak wy je postrzegacie? No, mamy bardzo mocny spadek sprzedaży mieszkań, co jest konsekwencją zaniku tego rynku kredytowego, bardzo dużego zmrożenia. Czy musimy poczekać na wzrost stóp procentowych, żeby sytuacja wróciła do normy, czy są jakieś szanse, żeby coś się poprawiło i co by miało o tym przesądzić?
Mamy parę źródeł popytu na rynku mieszkaniowym. Niektóre z tych źródeł, jedno z tych źródeł jest ciągle jeszcze bardzo mało aktywne, mówię o popycie instytucjonalnym, ale dotychczas popyt na mieszkania był generowany głównie przez akcję kredytową banków. Co więcej, i to wynika z modeli makroekonomicznych rynku mieszkaniowego, głównym driverem popytu na mieszkania w Polsce dotychczas była dostępność kredytów hipotecznych. Podkreślmy dostępność tych kredytów, a nawet nie ich cena. Rynek był bardzo wrażliwy na ich dostępność. Ta dostępność, o czym długo by mówić, spadła, co musiało zmniejszyć tą część popytu, która jest generowana, która jest zasilana kredytem hipotecznym. Ta część popytu bardzo mocno została przyduszona do ziemi. I w perspektywie roku nie należy oczekiwać jakiegoś dużego odbicia akcji kredytowej banku, zwiększenia dostępności kredytów hipotecznych. Mamy drugą część, która trzyma się bardzo mocno, czyli popyt generowany przez klientów gotówkowych. To są zarówno klienci, którzy inwestują swoje środki w mieszkania, jak i też klienci, którzy sprzedają mniejsze mieszkanie, kupują większe, różnice dopłacają bez kredytu, a resztę finansują ze sprzedaży dawnego mieszkania. Ta część popytu, gotówkowa, mówiąc w uproszczeniu, trzyma się dobrze, ale znowu ona zmieniła trochę obszar, obraz popytu na mieszkania. Zwiększyła się obecnie rola mieszkań większych. Zobaczymy, na ile, jak długo to się utrzyma. Oczywiście pytanie jest, czy starczy gotówki klientom gotówkowym, żeby cały czas podtrzymywać ten popyt. To jest też kwestia rentowności wynajmu, kwestii regulacyjnych i tak dalej, podatkowych. Trzeci element popytu, czyli popyt instytucjonalny, powiedzmy w końcu tą nazwę, czyli fundusze PRS, na razie w Polsce odgrywa znikomą rolę.
Ale należy oczekiwać, że
Dlaczego odgrywa znikomą rolę, skoro wydawałoby się, że warunki rozwoju są z jednej strony bardzo dobre, prawda, bo mamy bardzo niską podaż mieszkań na wynajem, bardzo duży popyt. Widać już, co się stało z czynszami, one mocno poszły w górę. Z drugiej strony deweloperzy no, mniej produkują na sprzedaż dla Kowalskich i też szukają możliwości współpracy z funduszami. To co jest tym hamulcem, który inwestorów instytucjonalnych wstrzymuje?
to jest ze sprzedażą do PRS-ów szerzej do odbiorców instytucjonalnych, to jest jak dystrybucją obligacji instytucjonalną i detaliczną. To są zupełnie odmienne kanały sprzedaży, odmiennie konstruowana sprzedaż, odmienne działy sprzedaży. I na razie działy sprzedaży, może trochę uogólniam, u deweloperów są nakierowane na odbiorcę detalicznego. I znowu, przepraszam za uogólnienie, można postawić taką hipotezę, że sprzedaż deweloperów nie miała mocnej nogi instytucjonalnej, działy sprzedaży nie miały mocnej nogi instytucjonalnej. To dopiero deweloperzy budują. Niektórzy, jak widzę, już z całkiem dobrymi efektami. Ale też spójrzmy na to, druga sprawa odnośnie popytu instytucjonalnego. Spójrzmy na to z punktu widzenia zarządzających tymi funduszami. Przede wszystkim skończyła się era taniego pieniądza. Oczywiście zgadzam się z tymi czynnikami, o których Pan mówił, wzrosty czynszów, niedobór mieszkań, też dobra sytuacja na rynku pracy, ale jednak z punktu widzenia zarządzających skończyła się era taniego pieniądza, muszą być bardziej selektywni, muszą zmienić swój mindset, jeżeli chodzi o inwestowanie. Myślę, że to jest taki, mamy okres pewnej tranzycji na rynku, pewne rzeczy muszą się dopiero, muszą wybrzmieć, pewne procedury muszą się zmienić, aby ten popyt mógł się dostosować, podejście zarządzające mogło się dostosować do zmieniających się warunków. Znowu, popyt instytucjonalny zmienia trochę kwestie cenowe. Mamy tutaj pojedynczych, dużych nabywców, którzy są w stanie wywrzeć o wiele wyższą presję cenową na deweloperów. Powiedzmy sobie uczciwie, to nie jest najwygodniejsza sprawa dla deweloperów. To może wywołać presję na marżę, to może wywołać presję na ceny.
Zatem z punktu widzenia zarządów deweloperów miałbym do czynienia, patrząc na ich decyzje, mamy do czynienia z walką dwóch tendencji. Po pierwsze, utrzymywanie marży. To możemy robić, sprzedając mieszkania do detalu, a po drugie, cały czas jednak patrzenie na sytuację płynnościową. Nie można bronić marży, nie patrząc na kwestie płynnościowe. I kwestie płynnościowe mogą być rozwiązane przez skierowanie dużych paczek mieszkań do inwestorów, do dużych inwestorów. Zatem póki starcza gotówki deweloperom, mówiąc w uproszczeniu, tym popyt instytucjonalny nie będzie odgrywał tak dużej roli. W uproszczeniu deweloperzy wolą sprzedawać do detalu. Tam osiągają wyższe marże. Obraz tego rynku może się zmienić, może nie w okresie rocznym, ale w okresie 2-3 lat będziemy mieli z tych przyczyn, o których mówiłem, płynnościowych. Trzeba po prostu utrzymać wolumeny sprzedaży, maszyna musi się kręcić. Będziemy obserwowali coraz większą rolę nabywców instytucjonalnych. Ale znowu trzeba pamiętać, że mamy też do czynienia z rynkiem jednak, jeżeli chodzi o rynek najmu, z rynkiem, na którym nie ma aż tak dużo gotówki. To nie będą mieszkania premium. Myślę, że inwestorzy instytucjonalni będą w dłuższej perspektywie koncentrować się na mieszkaniach z rynku popularnego.
Będziemy zatem obserwować rozwój sytuacji zarówno na rynku mieszkaniowym, jak i na rynku obligacji korporacyjnych deweloperów. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Tomasz Puzyrewicz, Dom Maklerski Navigator.
Dziękuję Państwu.